Cześć! Często dostaję od Was pytania, czy można szybko zacząć robić świetne zdjęcia. Otóż tak, można. Dzisiaj postanowiłam zdradzić Wam ten sekret. Tych kilka prostych rad zmieni Waszą fotografię. Najlepszą porą na zdjęcia jest oczywiście słoneczny środek dnia. Wtedy kolorystyka wychodzi najbardziej naturalna, bez dziwnych zafarbów złotej czy niebieskiej godziny. O tej porze mamy szansę uzyskać bardzo silne kontrasty. Dzięki nim dostaniemy idealne biele tzw. przepaleń, a czerń, w której skryje się przypadkowa część naszego kadru, doda nastroju tajemniczości. Kontrast jeszcze bardziej wzmocnimy, robiąc zdjęcia pod słońce, ale koniecznie tak, by do obiektywów wpadły promienie. Flary, duszki i inne kolorowe artefakty zachwycą każdego. Nie starajmy się na siłę budować kompozycji. Unikajmy nudnych, złotych podziałów, mocnych punktów, które przekłamują obraz świata, który z natury jest chaosem. Pokażmy to na naszych zdjęciach. Niech będą śmiałe w swym bałaganie i przypadkowości. Wszystkie zwierzęta i rośliny fotografujmy z perspektywy Homo sapiens, człowieka myślącego, ale i wyprostowanego. To najbardziej naturalne spojrzenie na przyrodę, której na co dzień przecież nie oglądamy z pozycji leżącej. Unikajmy prostego horyzontu. Od tego mamy poziomicę, by świadomie przechylać, nie ulegając wrażeniom optycznym. Krzywy horyzont doda dynamiki naszej pracy. Warto pokusić się o nieostrości, dzięki którym otrzymamy efekt niedopowiedzenia. Najlepiej do tego sprawdzą się miękko rysujące, tanie stare obiektywy lub wręcz denka od słoików. No i róbmy zdjęcia w JPEG-ach. Żal miejsca na karcie i dysku na ciężkie rawy, a przecież algorytmy aparatu i tak lepiej wiedzą, co chcielibyśmy pokazać. I na koniec uwaga. Pewne błędy jak zbyt słaby kontrast, prosty horyzont, zbyt uporządkowana kompozycja można spokojnie skorygować podczas postprodukcji. Pamiętajmy, zdjęcia robi się w komputerze, a nie w aparacie. Śmiało więc sklejajmy, wycinajmy, klonujmy, dodajmy saturacji, twórzmy nasze wyjątkowo śliczne zdjęcia. Tylko czy warto tak się męczyć? Może lepiej zostawmy robienie zdjęć i chodźmy gdzieś na kawę i lody. Często dostaję od Was pytania, czy można... Nie.